Siemaneczko, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, a w dzisiejszym odcinku pojechaliśmy na ferie. Udało nam się zarezerwować domek, już tutaj raz byliśmy. Jesteśmy z psiakami, jesteśmy z Werką i jest Lena. I teraz wam chcę troszkę po nim oprowadzić, pokazać wam. No i jeszcze dzisiaj nigdzie raczej nie będziemy się ruszać poza sklepem, to tam was nie będę zabierać, jak wieczorem będziemy coś robić wartego pokazania, to wam pokażemy. Ale teraz chcę zrobić taki house tour. I na początek chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i wpadajcie na kanał do Lenki, a ja idę, bo jestem teraz na tarasie. Idę zapukać. Pewnie psy będą szczekać, na bank będą szczekać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chloe, do domu, do domu. Dzień dobry.
Dzień dobry, Chloe!
Chloe, chodź Chloe. Sytuacja opanowana, psy w domu, więc mamy nasz przedpokój. Tu mamy szafę po prostu. I tu jestem ja. A tu mamy łazienkę, ale tutaj suszymy moje pranie, więc nie wygląda rewelacyjnie. Tu jest Lena i Werka. Mamy stoliczek, kominek, telewizor, fotelik, legowisko dla piesków.
Tak. I to, to jest ich legowisko.
Mamy kuchnię. Tu mamy kuchnię, mamy jedzonko nasze.
I mamy kręcone schody.
Idziemy na górę. Czekaj, Lena, żebym się nie wywróciła. Tu mamy taki przedsionek.
To jest pokój Werki.
Tak, tu jest pokój Wery. Zapraszam, pokaż nam swój pokój.
Dobra, mój pokój. Ukradłam kwiatki z łazienki.
Dywan zabrała, kwiatki zabrała.
Ubrania.
No ale ładnie sobie poukładałaś, kurczaki.
I kosmetyki, no muszą być kosmetyki, ale nie wzięłam tej, tej paletki, która tak mocno kryje, bo, bo ta to w ogóle nic nie robi. Ale wzięłam, żeby chociaż się śmiać. A, jeszcze na odcinku zrobimy to z mamą i z Werą.
Dobra, wieczorem możemy to zrobić.
Tak wygląda, co nie?
Wygodne, fajne łóżeczko, bo tu jest...
Chcesz ze mną spać?
Gdzie Lena będzie spała?
Nie wiem, muszę sprawdzić, na którymś... Kiedyś spałam na tym, a nie wiem, czy dziś w tych czasach to czy na tym.
No. Ja no niestety śpię w salonie, stety bądź niestety, bo moje pieski nie umieją chodzić po schodach.
Timing.
Jakby one już tutaj teraz skorują. Nie wiem gdzie tu, o, Chloe tam przed chwilą była, o, widzicie? Stoją, bo jestem u góry.
No mama, patrz.
Jakbym je wzięła tutaj, to potem ja bym się bała, że one w nocy mogą zeskoczyć, a gdybym ich nie wzięła, to bym przez całą noc szczekały. Tak więc ja śpię na kanapie.
Timing, timing.
Lena, jako e, po prostu kobieta, która potrafi się idealnie zapakować, dała mi dwa kartony ubrań dla lalek, bo powiedziała, że nagrywa tutaj dwa cztery godziny jest z mamą. Powiedz mi, co ta mama, która miała być dwadzieścia cztery godziny, zrobiła?
Zostawiłam dzieci w Gliwicach.
<laughs> Zostawiła lalki w domu. Ja naprawdę miałam bardzo mało miejsca w torbie i przez to, że brałam dużo rzeczy. Te dwa jej kartony z ubraniami to była tragedia, żeby je zmieścić.
Ej, ale czekaj. Musisz odczytać lepsze.
A ona nie wzięła dzieci.
Ja bym chciała takie okno.
Tamten był...
To ja bym chciała mieć pokój. Baba bym sobie tańczyła. Disco, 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 disco. A Wera mi tutaj nie.
Dobra. Teraz zajęła ci pokój.
Wera, zamienimy się pokojami.
No nic. I...
Ej! Ale to mniej!
I mamy tarasik. Tarasik wam też pokażę. Idziemy. Tu możemy sobie zrobić grilla. Widoczek mamy tylko tutaj. I mamy tarasik, mamy leżaczki. No ale na leżaczkach na pewno nie będziemy leżeć, bo jest zimno. Ja tu byłam ostatni raz, jak byłam, to byłam w lato, więc miałam przyjemniej. Ale liczymy, że będą jakieś ślizgi tutaj i że Lena coś sobie pośmiga, że pokorzysta trochę z tej zimy, chociaż ona w kolejnym tygodniu jedzie sobie na narty. I to jest pytanie, co ja będę wtedy robić. No ale myślę, że coś wymyślę ciekawego. Myślę, że na razie to tyle. Jakby co, to będę wam na bieżąco do was się odzywać. Dobra, my wróciliśmy już, jeszcze po drodze się zgubiliśmy. Na zakupach jak zakupach. Kupiliśmy jakieś picie do domu, ale skupiłam babcię. Mam teraz takie bomboszki, podobne do tych, co mam w domu, ale mają takie śmieszne czubki, jak u elfa. Lena kupiła jak zwykle, będąc tutaj, za każdym razem kupuję to i za każdym razem nie zjada tego całego, to żelki. No ale niech jej będzie na zdrówko. I kupiłam sobie czapeczkę na pół z Leną oczywiście, bo jest, będzie nasza wspólna, pokażę się. No dobra, czekajcie, bo Leny nie widać. No, no jest za duża na rękę. No ale trudno. Teraz robimy zdjęcia Werce. Ogrzewamy się, bo już nam zimno. Byłam jeszcze w aptece po leki, bo choróbsko coś nas bierze. I na razie tyle. I potem będziemy robić te wyklejanki z Leną, bo tam chciała. No na pewno ciekawszy dzień będzie jutro, bo będziemy mieli cały dzień tutaj od rana. Będę do was się meldować. Pieski się już zadomowiły, tak? Tam Chloe leży, no już idzie, już idzie, no cześć. Gdzie to wy jesteście? To jest pierwsza podróż Chloe w ogóle, słuchajcie, i bardzo ładnie w autku sobie poradziła. Fini też, bo Fini nawet nie zwymiotowała, a czasami się Fini zdarza, więc bardzo mama jest dumna z was. Tylko Chloe nie może wchodzić na łóżko, bo ma tu swoich schodków. To kupiliśmy w Dealzie bodajże, jakby kogoś to interesowało. W zestawie mamy takie paseczki, instrukcje i tu są te wyklejanki, zaraz sobie wybierzemy. Teraz Lena wybiera obrazek.
Nie, co mam wybrać?
Nie wiem, ja wybieram tego pudelka, bo ja kocham pieski. Lena, wybrałaś lamę, tak?
Tak.
No to jeszcze Wera musi coś wybrać, ale myślę, że możemy szykować się. Dobra, Wera, ty co wybierasz? Pokaż, jaki wybrałaś.
Wylana.
No ja wybrała taki.
A ja taki.
No i fajnie, a ja pudelka. Dobra, zaczynamy. Oskamowali nas, nie przykleja się to. Przykleiło się i odpada od razu. Ale to robiliśmy. Mm, no to...
Nie mamy żadnej gry już.
No nie mamy. Może tak, żeby był klej.
Uratowałam was.
I Lena powiedziała, że ma klej w piórniku, tak więc będziemy to przyklejać na klej.
No to jest mój szkolny piórnik.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale patrzcie na to. Nie używajcie go mocno, bo jest nowy wsięki. Jak ktoś go zepsuje taki zestaw, to zobaczycie, co się z wami stanie.
<laughs> To, to ja chyba już chcę popsuć ten klej. <laughs> Dobra, jednak z naszych wyklejaniek dzisiaj nic. Ja zaraz idę się umyć, bo muszę umyć włosy, a chciałabym, żeby mi same wyschły. Co będziemy teraz jeszcze dam szybko pieskom jedzenie. Wyjdę z nimi na spacer właśnie przed kąpielą. Moje pieski oczywiście dostają psi bufecik. Nie wzięłam tylko ich misek spowalniających, więc jedzą pewnie to mega szybko. Na kolację będą mieli indyczy kąsek. Jest to wyjątkowa mieszanka soczystego indyka, szpinaku, słodkiej dyni oraz marchewki. Lekkostrawny posiłek dla psiaków z delikatnym żołądkiem. Ja z mojej strony dla Was mam oczywiście kod rabatowy, który cały czas działa. Jest to Chloe czterdzieści i daje minus czterdzieści procent na pierwsze zamówienie oraz minus dwadzieścia procent na drugie zamówienie. Oczywiście link do bezpośredniego kodu macie w opisie. Ja to rozdaję pieskom jeść, czekam aż zjedzą i zabieram je na spacer. Czekają?
Pieski? Dobra, pierwsza Chloe. Czekaj, Fini, nie, Fini, nie. Fini, proszę, no dla panienki też jest. Jedzcie, jedzcie, a potem załatwcie się na dworze, proszę. No, jednak powiem wam, że te spowalniające miski są o wiele lepsze dla moich łakomczuchów, ale to tylko trzy noce, więc trzeba sobie jakoś radzić.
Jesteśmy już po kąpaniu i my się zawsze z mamą wycieramy tak, że jesteśmy potem całe mokre i że bluzkę mamy z tyłu mokrą, a Wera to zawsze musi mieć tak, żeby miało wszystko suche.
Tak, taka ciekawostka, no przechodzimy do pielęgnacji, jak widzicie, wrócił mój kolega z wakacji. Słuchajcie, kupiłam takie serum dzisiaj, nie wiem, czy wam je polecam, czy nie. Kupiłam takie serum i sobie przetestuję i wam dam znać.
Ale...
Wygląda fajnie i jest um, węglem. Ja w ogóle lubię takie rzeczy z pipetą. Tyle chciałam powiedzieć, idę to nałożyć i zaraz do was wracam. Mam nałożone trochę tego serum. Ciekawe, czy mi pomoże. Tak więc zobaczymy, czy serum z Rossmanna zdziała cuda.
Ej, nie, nie, nie wsadzę tego do buzi.
No musisz, bo musisz umyć ząbki, kochanie.
Dajcie sto dziewięćdziesiąt subskrypcji.
<laughs> Okej, dawaj.
Ale jeszcze tyle nie ma.
Jak już jest sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące.
Dobra, to co muszę.
No, musisz. Co się rzekło? Ej Boże, Lena serio zawsze przeżywa tak mycie zębów. Więcej jest tego, tego właśnie, niż samego szorowania.
Dobra, jak coś to mam tutaj Nutellę. Tak sobie pomyślę.
No o, to jest Nutella.
Nutella, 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 Nutella.
Boże, dziecko.
Nie wyłączaj.
Nie było.
Nutella, Nutella, Nutella.
Szoruj. Mm, ale pyszna Nutella. Piękne, pachnące już jesteśmy. Szoruj, szoruj tam. Wszystkie.
O!
Jeszcze, co tak krótko? Minutę. Lena wcześniej miała taką szczoteczkę, w której gra muzyczka taka tyn, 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 tyn. I wtedy trwało to minutę, a teraz nie ma tego. Stop, stop, stoper musimy.
Ej.
Opłukaj buzię, no tutaj pod tym opłukaj. Ja sobie jeszcze nakładam sudokrem na właśnie to. Nie wiem, czy mi coś to pomoże, aczkolwiek mam nadzieję. My ogólnie będziemy szli teraz coś oglądać, więc z wami będę się żegnać. W jutrzejszym filmie pokażę wam więcej i chciałabym też nagrać poranną rutynę, wiecie, taką, kiedy jest wolne na wyjeździe.
Dobra.
Lena, coś jeszcze? Czy mogę już?
Nie polecam miętowej pasty.
A ja polecam miętową pastę. Najlepsza kolacja na świecie, chleb z pasztetem, polecanką. Oczywiście chciałabym pozdrowić pięć osób, ponieważ w każdym filmie pozdrawiam pięć osób. A jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz tu na dole, a być może wybiorę właśnie ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Zuzię.
Ja musiałabym zrobić Amelkę.
Ja bym chciała pozdrowić Agnieszkę, chciałabym pozdrowić Nikolę i na koniec chciałabym pozdrowić Amelkę. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów, jeżeli takie odcinki wam się podobają, to koniecznie stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i wpadajcie na kanał do Leny, a ja widzę z wami się jutro. Pa!
We're driving cars on a